Cześć, z tej strony Julek z grupy Learn-It. Dzisiaj zajmujemy się dowodzeniem w logarytmach. Przygotowaliśmy dla Was cztery zadania typowe, jeżeli chodzi o udowadnianie elementów z zagadnień logarytmicznych. I teraz tak, na pierwszy rzut leci: udowodnij, że liczby dwa logarytmy z trzy z pięciu i pięć do potęgi logarytm trzy z dwóch są sobie równe. Zapiszemy sobie w pierwszej kolejności to, co chcemy uzyskać, czyli że mają być sobie y, równe. W dalszej części najprościej będzie zastosować tutaj nic innego jak logarytmowanie podstawą trójki i w takiej sytuacji otrzymamy w obu przypadkach coś takiego. I w takim przypadku uda nam się wyjść z tego bez żadnego problemu. I korzystamy, wiemy o tym, że jeżeli mamy potęgę w logarytmie, to możemy ją wrzucić przed logarytm. Czyli w tym pierwszym elemencie po lewej stronie uzyskamy logarytm trzy z pięciu razy logarytm trzy z dwóch, a w drugim logarytm trzy z dwóch razy logarytm trzy z pięciu. I teraz co należy zauważyć? Mamy tutaj iloczyny dwóch takich samych elementów, czyli można jednoznacznie powiedzieć, że lewa równa się prawej. W drugim przypadku mamy wykazać, że logarytm siedem z pięciu jest równy logarytmowi podstawa czterdzieści dziewięć z dwudziestu pięciu. W takiej sytuacji możemy sprowadzić sobie albo logarytm przy podstawie z czterdziestu dziewięciu z dwudziestu pięciu do podstawy siódemki i tak też to zrobimy, gdyż jest dużo łatwiej schodzić w dół niż rozszerzać logarytm siedem z pięciu na logarytm z czterdziestu dziewięciu. Więc w pierwszej kolejności zapiszemy sobie, że logarytm czterdzieści dziewięć z dwudziestu pięciu to jest nic innego jak czterdzieści dziewięć do jakiegoś x i ma nam to dać dwadzieścia pięć. Widzimy, że takim podstawowym sposobem ciężko jest nam to przekształcić, więc stworzymy sobie równanie i pozwoli nam to zapisać. Równanie będzie polegało na zmianie podstawy logarytmu, ale to już mieliście w części drugiej. Więc zmienimy sobie tutaj podstawę logarytmu na siedem, bo taką chcemy uzyskać. Więc będziemy mieli logarytm siedem z dwudziestu pięciu przez logarytm siedem z czterdziestu dziewięciu. Kolejnym elementem jest zrobienie nic innego jak zapisanie w postaci potęg. I teraz, teraz możemy zauważyć, że dwójka ląduje nam przed logarytm, a na dole uzyskujemy nic innego jak dwa. Czyli ostatecznie otrzymujemy, że logarytm siedem z pięciu jest równy logarytmowi czterdzieści dziewięć z dwudziestu pięciu. W trzecim podpunkcie wkrada nam się pierwiastek. I co mamy tak naprawdę tutaj zrobić? No musimy wykazać, że nasza liczba, czyli ten pierwiastek i logarytm w potędze jednocześnie, jest liczbą całkowitą. W pierwszej kolejności rozbijemy sobie tę liczbę, aby pozbyć się tej potęgi, tak? Czyli zrobimy sobie w ten sposób. I teraz już wiemy, że ta dwójka oraz logarytm dwa z pięciu możemy, może nam się jednocześnie zredukować i uzyskamy to w ten sposób, że tą dwójkę w potędze przeniesie, przeniesiemy sobie do potęgi tutaj, gdyż te elementy znajdują się w wykładniku i tutaj mamy mnożenie. A my wiemy o tym, że liczba, która stoi przed logarytmem, może nam wylądować w potędze, więc będziemy mieli taki zapis. I teraz już wiemy, że w przypadku logarytmu, który jest w potędze oraz podstawy równej liczbie, która jest podstawą tego potęgowania, nam się to redukuje, czyli ostatecznie, oj, i zapomniałem o pierwiastku, ale już wrócił, i ostatecznie otrzymujemy pięć do kwadratu, czyli jest to nic innego jak wartość pięć. I jest to liczba całkowita. Ostatni przykład, moim zdaniem najtrudniejszy. Musimy uzależnić logarytm przy podstawie z trzydziestu sześciu z dwudziestu czterech od liczby a. A naszą liczbą a jest logarytm przy podstawie z dwóch z sześciu.
Czyli w pierwszej kolejności sobie zapiszemy nasz logarytm, który będziemy przekształcać i tak jak w przypadku z zadania drugiego, jak dobrze pamiętam, zmieniamy podstawę tego logarytmu. Czyli zmieniamy ją oczywiście na dwójkę, no bo chcemy sprowadzić to do liczby logarytm dwa z sześciu. Więc będziemy mieli dwa z dwudziestu czterech przez logarytm dwa z trzydziestu sześciu. Rozbijamy sobie logarytmy, czyli zapisujemy je w takiej postaci, aby uzyskać tą szóstkę. I co otrzymujemy? Mamy iloczyn, a my wiemy o tym, że iloczyn możemy zamienić na dodawanie logarytmów. Więc będziemy mieli logarytm dwa z czterech dodać logarytm dwa z sześciu. A tutaj będziemy mieli... No, mielibyśmy tutaj tak naprawdę logarytm dwa z sześciu dodać logarytm dwa z sześciu, a to jest nic innego jak dwa razy logarytm dwa z sześciu. I teraz już możemy sobie zastąpić wszystko to, co jest nam potrzebne. Czyli tak, logarytm dwa z czterech to nic innego jak dwa. Logarytm dwa z sześciu to nasze a, które chcieliśmy wyznaczyć. dwa razy logarytm dwa z sześciu to dwa a. I to jest typowe zadanie na maturę rozszerzoną, czyli uzależnienie jednego elementu od drugiego wraz z możliwymi przekształceniami. Na dzisiaj to wszystko. Kontakt macie pod filmem, w razie jakichkolwiek problemów zawsze możecie się z nami skontaktować. A my się żegnamy i do usłyszenia.